Cześć, dzień dobry. Pauline Ferrand Prevot wygrywa Paryż-Roubaix kobiet. Ja nazywam się Marek Tyniec i regularnie komentuję dla Was najważniejsze wydarzenia w wyczynowym kolarstwie. I tak, myślę, że wygranie Paryż-Roubaix kobiet przez Pauline Ferrand Prevot jest super ważnym wydarzeniem. Pauline Ferrand Prevot jest legendą kolarstwa w ogóle. Pewnie słyszeliście to już wiele razy w dzisiejszej relacji, a jeśli nie oglądaliście relacji, to czytaliście w zapowiedziach, podsumowaniach, słyszycie o tym od początku sezonu, kiedy Prevot powróciła na szosę po ponad 10 latach przerwy. Ona była mistrzynią świata na szosie w 2014 roku w Ponferradzie, wtedy co Michał Kwiatkowski. Potem skupiała się co do zasady na kolarstwie górskim, gdzie wygrała wszystko. Mistrzostwa świata, Puchary świata, Igrzyska olimpijskie, była też mistrzynią świata w przełajach i w gravelach. Powróciła na szosę w wieku 33 lat, mając za swój cel wygranie kobiecego Tour de France, który powrócił w międzyczasie i to jest ta rzecz, której jej w kolekcji brakuje. W międzyczasie pojechała bardzo dobre Strade Bianche, w międzyczasie tej wiosny pojechała bardzo dobre Strade Bianche, no a teraz wygrała Paryż-Roubaix kobiet i to jest naprawdę duża rzecz. Tak jak napisałem w zapowiedzi na Facebooku, zachęcam wszystkich do <laughs> śledzenia mnie na Facebooku, jakkolwiek by to nie brzmiało w 25 roku, ale codziennie lub prawie codziennie wrzucam tam całkiem spore pisane podsumowania i zapowiedzi, takie syntezy najważniejszych wydarzeń. I wspomniałem o tym, że Paryż-Roubaix kobiet to jest w ogóle duże wydarzenie i wyraz zmian w kolarstwie w ogóle i kolarstwie kobiet przede wszystkim, ponieważ Paryż-Roubaix jest jedną z najmocniejszych marek w kolarstwie. Obok Tour de France, obok Giro d'Italia, w Polsce trzeba dać nawias na Tour de Pologne. Paryż-Roubaix, ten wariacki wyścig po bruku, to kolarstwo w stylu vintage, ta legenda, to piekło północy, to jest ten wyścig, o którym ktoś poza fanami kolarstwa mógł gdzieś słyszeć, a wśród fanów kolarstwa jest to jedno z największych świąt. I przywrócenie Paryż-Roubaix kobiet miało zostać rozegrane w 2020 roku, no przez COVID zostało to przesunięte, ale jest, mamy od 2021 roku i rozwija się całkiem prężnie, choć nie jest z Paryża, choć ma 150, a nie 270 kilometrów, choć nie ma Arenbergu, to jest naprawdę znakomitym wyścigiem.
No i daje szansę kobiecemu kolarstwu na zaistnienie trochę szerzej. Chociaż w tym roku pamiętajmy, że rywalizacja Van der Poela z Pogaczarem tak naprawdę przyćmiała wszystko w kolarstwie. W związku z tym Paryż-Roubaix kobiet nie jest aż tak wielkim wydarzeniem, jakim mógłby być, no bo wszyscy czekają na ten kolejny w tym roku pojedynek herosów, który w niedzielę. To jednak właśnie korzystając z marki, korzystając z legendarnych miejsc, takich jak sektory Mons-en-Pévèle, czy Carrefour de l'Arbre, czy wreszcie legendarny finisz na torze kolarskim w Roubaix i te zabytkowe prysznice, które <laughs> znajdują się w podziemiach stadionu, te wszystkie elementy legendy historii kolarstwa, które teraz jest dostępne w końcu dla kolarstwa kobiet, powodują, że kolarstwo kobiece jest legitymizowane i tak naprawdę panie robią co mogą, by dostarczyć nam znakomitych sportowych emocji i muszę przyznać, że wyścig kobiet, choć niestety nie transmitowano od początku, ale ta pierwsza płaska, bardziej szosowa godzina może nie była aż tak istotna, więc też nie przesadzajmy. Ja nie jestem fanem właśnie tych relacji od startu do mety. Tegoroczny Paryż-Roubaix kobiet był naprawdę, naprawdę znakomitym sportowym widowiskiem. No i tak oczywiście <laughs> spoiler na początku, Prevot wygrała. Był też polski akcent, ponieważ Aurelia Nerlo jechała w ucieczce dnia z Ellen van Dijk. Od początku transmisji było sporo agresywnego ścigania, w zasadzie animowanego przez zawodniczki grupy SD Worx. Kiedy wiało na asfalcie, zakładały wachlarze, było sporo ścigania. Było też sporo kraks, bo mimo że było sucho, negatywne prognozy na weekend się nie sprawdziły, ale piach i susza spowodowały, że było ślisko i często na zakrętach, często na wjazdach lub na wyjazdach z brukowanych sektorów, które często są właśnie na skrzyżowaniach pod kątem 90 stopni, tam było sporo kraks. No i cóż tam się wydarzyło po tym wczesnym ściganiu na wiatrach. Potem zawodniczki SD Worx po tak przygotowanym gruncie wzięły się do pracy. No i Lotte Kopecky z Loreną Wiebes dogoniły Van Dijk, która wcześniej zgubiła Aurelę Nerlo i pociągnęły za sobą Marianne Vos. Kopecky próbowała wiele razy gubić Vos. Vos była do niej przyklejona niczym cień, co musiało z jednej strony trochę irytować Kopecky, być może zmuszać ją do nadmiernego eksploatowania się, za co zapłaciła w końcówce. No a z drugiej strony pokazywało, że zawodniczki Vismy nie sprzedadzą tanio skóry w konfrontacji z W konfrontacji z teoretycznie mocniejszą drużyną. Co jest istotne, Prevot, późniejsza zwyciężczyni, leżała w kraksie razem z kilkoma koleżankami z grupy, co spowodowało, że po kolejnych przetasowaniach no na czele mieliśmy Kopecky, Wiebes, Vos i Van Dijk. Prevot goniła, nie jakoś bardzo intensywnie, natomiast dobrze się dla niej sytuacja złożyła, że no, z tyłu jeszcze były inne drużyny zainteresowane pogonią. Koniec końców Prevot dogoniła, wszystko się zjechało. A kiedy wszystko się zjechało, na około 30 km przed metą, na asfaltowym, i to jest istotne, żeby to zaznaczyć, na asfaltowym odcinku zaatakowała kolejna zawodniczka Treka, czyli Emma Norsgaard. A chwilę później, 5 km później, właśnie na asfaltowym, podkreślam to jeszcze raz, na asfaltowym odcinku zaatakowała Prevot. To nie był jakiś wściekły, szaleńczy atak, to był taki atak w stylu okej, trochę nic się nie dzieje, to spróbuję, z tyłu mam Vos. Zawodniczki SD Worx są już trochę podmęczone tymi próbami zgubienia Vos i tymi kolejnymi atakami. No i Prevot odjechała i dość szybko zaczęła zdobywać przewagę i myślę, że dla zdobywania tej przewagi no, kluczowa była wcześniejsza jazda Vos właśnie przyklejonej do koła Kopecky. No i to, że jest jednak bardzo szybką, doświadczoną zawodniczką, dobrze jeżdżącą po brukach, w związku z tym w razie czego mogłaby kontrolować. Prevot szybko dosyć dogoniła Norsgaard, zostawiła ją na brukowanym sektorze, a jadąc przez ostatni, najtrudniejszy sektor dla kobiecego Paryż-Roubaix, czyli na Carrefour de l'Arbre, miała już 50 sekund przewagi nad pościgiem. Ten pościg realnie się za bardzo nie kleił, no i w zasadzie nawet nie przeszkodziło jej to, że nie wzięła bidonu od masażysty, tam nie spotkała się jej ręka z bidonem podawanym przez masażystę, ale do mety już było 25 minut jazdy, więc naprawdę wyglądało to dla niej dobrze i jeśli nie złapałaby defektu, a nie złapała, to było niemal pewne, że ona to zwycięstwo dowiezie. No i miała czas, przestrzeń na to, żeby odbyć rundę honorową, nie musieć się stresować, nie musiała się stresować, mogła się cieszyć zwycięstwem na velodromie w Roubaix. No i odniosła wielki, wielki sukces. Za nią o drugie miejsce finiszowała, a raczej takim wcześniejszym troszkę atakiem, żeby nie <laughs> musieć finiszować, Letizia Borghesi z EF, a o trzecie miejsce zdecydował fotofinisz między Wiebes i Vos, rozstrzygnięty na korzyść Wiebes. Dla Prevot to jest gigantyczny sukces. Nie wiem, czy ona wygra Tour de France kobiet, czy nie. Jednak no, Demi Vollering jest Super mocna w górach, Prevot pewnie też, no ale zobaczymy, jak się spisze w czasie tegorocznego Tour de France kobiet, ale właśnie do tego swojego gigantycznego sportowego CV dopisuje bardzo duży sukces. Może być tak, że fakt, że to Tour de Paryż-Roubaix kobiet nie jest rozgrywany od wielu lat, w związku z tym zawodniczki nie mają aż tyle doświadczenia, spowodował, że Prevot, która redebiutuje na szosie, miała trochę łatwiej, to znaczy nie musiała się borykać z zawodniczkami z dużo większym doświadczeniem w tym wyścigu, bo one wszystkie są mniej więcej na tym samym poziomie. Z drugiej strony to są lata doświadczenia w trudnym terenie, w przełajach, w MTB, w gravelach, na szosie i myślę, że tutaj Prevot po prostu była od początku jedną z faworytek. No i jest legendą kolarstwa, jest legendą sportu, jest legendą kobiecego sportu, kobiecego kolarstwa. Naprawdę niewiele jest atletek, które mogą pomyśleć, pomarzyć o tym w dowolnej dyscyplinie sportu, żeby wygrać więcej w porównaniu z Pauline Ferrand Prevot. Z ciekawostek, no bo Paryż-Roubaix to zawsze są ciekawostki techniczne. Drużyna Vismy używa w tym roku systemu pompowania kół Grava. Vos w zeszłym roku używała tego na wyścigu gravelowym. Teraz cała drużyna Vismy stosuje to na Paryż-Roubaix. Będzie również stosowała w wyścigu męskim. Oczywiście wyścig męski będzie większym wyzwaniem dla tego systemu. To jest, pewnie kojarzycie, a jeśli nie, no to jest piasta ze zbiornikiem powietrza połączona przewodem z oponą. Jest zdalne sterowanie na kierownicy i dwa ciśnienia, większe lub mniejsze. Około minuty się to pompuje. W związku z tym można obniżać ciśnienie na bruk, podnosić na szosę. Czy to pomogło Pauline Ferrand Prevot? Być może, ale realnie ona była w bardzo dobrej dyspozycji. Tutaj zaznaczę jeszcze i zobaczymy, jak to będzie wyglądało na wyścigu męskim, ponieważ te końcowe sektory bruku, które mają bruk na środku i asfalt po boku, były wygrodzone kolejny rok z rzędu, natomiast na Carrefour de l'Arbre no, zawodniczki ewidentnie bardzo mocno korzystały z poboczy, z pól niezaoranych, gdzie było dość twardo, gdzie nie było kamieni, gdzie nie było bruku. I zobaczymy, co z tym zrobią organizatorzy na wyścigu męskim, czy tego trochę nie przytną mimo wszystko, no ale właśnie korzystając z tych poboczy dość głęboko tnąc też zakręty właśnie po trawie, gdzie było sucho tak naprawdę, więc twardo może nie jak na szosie, ale prawie. No Prevot też unikała potencjalnych defektów, ale myślę, że ten system Grava właśnie spowodował, że było jej też troszkę łatwiej i mogła zwiększać swoją przewagę. No i może fakt, że utrzymywała, a nawet momentami powiększała przewagę na odcinkach asfaltowych, a nie tylko na brukowanych, właśnie był efektem stosowania tego systemu. Podobnie jak fakt, że jej atak decydujący o zwycięstwie, ten na około 30 km przed metą, miał miejsce na asfalcie, a nie na bruku. Z innych rozwiązań, które troszkę zauważyłem, a trochę tak naprawdę podejrzałem na Cycling News w galerii dosyć dużej, zawodniczki SD Worx stosowały opony Specialized Mondo o szerokości 35, więc no naprawdę, naprawdę szerokie. Wiele zawodniczek miało w miejsce zintegrowanych kokpitów klasyczne mostki, kierownice. Z tymi klasycznymi kierownicami to też trochę przesada, no bo wiele zawodniczek miało kierownice owszem wąskie, natomiast bardzo mocno rozgięte w gravelowym stylu dla lepszej kontroli na brukach. No i tu jeszcze osie kół, teraz wiadomo, wszystkie koła są na sztywne osie, ale z pozostawionymi zaciskami, nie na imbus, żeby w razie potrzeby można było szybciej koło zmienić. No i chyba największa ciekawostka taka tuningowa, bo tego tuningu jest zdecydowanie mniej niż jeszcze kilka lat temu. Grupa SRAM Explore 13-biegowa, która jest stosowana w klasykach przez zawodników i zawodniczki, tutaj głównie przez Treka, ale nie tylko. To jest grupa 13-biegowa, <laughs> natomiast tutaj w ramach customu zauważono i zrobiono zdjęcia przerzutek Explore z dodatkowym nawierconym otworem i dodatkowym ogranicznikiem, aby mogły obsługiwać te przerzutki 12-biegowe, a nie 13-biegowe, nieco ciaśniejsze kasety, no bo Paryż-Roubaix jest wyścigiem płaskim. Oprócz tego no, inne szerokie opony, ale wiele zawodniczek jechało na 32, a nie na 35. Też gdzieś zauważyłem w jednej z galerii opony tubeless dodatkowo podklejane klejem do szytek, żeby w razie defektu nie spadały z obręczy. No i chyba tyle na tę chwilę. Tutaj jeszcze wracając do tego systemu Grava, system Grava będzie poddany zdecydowanie większemu testowi na wyścigu męskim.
Ze względu choćby na masę zawodników, tak, no bo Van Aert waży ponad 80 kg, Prevot jest zawodniczką dość filigranową, w związku z tym tutaj ten system będzie poddany o wiele, o wiele większemu testowi. To by było na tyle, myślę. Oczywiście nagrywam to wieczorem w dniu Paryż-Roubaix kobiet, czekając na niedzielny Paryż-Roubaix mężczyzn, ale stwierdziłem, że nie ma co czekać i warto takie podsumowanie nagrać, bo Pauline Ferrand Prevot to, czego dokonała na tym konkretnym wyścigu pięknym solowym atakiem z daleka, czyli w tym stylu, który oglądamy w ostatnich latach często na klasykach, który jest no, epicki, tak, historyczny, doniosły. Prevot tak naprawdę no, wpisuje się w ten trend kolarstwa odważnego, bezkompromisowego. No a tak naprawdę jest to jeden z tych sukcesów na szosie, który wieńczy jej karierę i pokazuje, że zdecydowanie jej powrót na szosę był bardzo dobrym pomysłem. <laughs> Także moi drodzy, dziękuję Wam uprzejmie, kłaniam się nisko i zapraszam na podsumowanie Paryż-Roubaix mężczyzn, które jednak przygotuję dla Was na spokojnie w poniedziałek rano. <laughs> Dzięki wielkie, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.